Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj zabiorę Was na zakupy. Mam nadzieję, że to teraz jeszcze się nie zdążyliście znudzić i że ten film też Wam się spodoba, bo jest to film na Wasze życzenie. Na Instagramie zadałam Wam pytanie, co byście chcieli zobaczyć, co najbardziej Was interesuje i właśnie jednym z tematów były zakupy, zakupy ogólne, czyli spożywcze, ceny, co ile kosztuje, co polecam, a czego nie. Także teraz jedziemy do Esselungi, pokażę Wam, jakie są ceny, bo bardzo wszystko podrożało we Włoszech. Co jest dobre, co warto kupić, jeśli jest się we Włoszech. No i teraz, żeby już nie przedłużać, lecimy na zakupy. W Esselundze zawsze jest bardzo dużo bukietów kwiatów, różne kompozycje, to też są fajne pomysły na prezenty, ale taki na przykład zestaw kosztuje 22 euro, to nie jest mało. Też takie cute, bardzo fajne. Można położyć na przykład na stół dla każdej jednej osoby jeden. To kosztuje 3 euro, też fajnie to wygląda, fajny pomysł. I oczywiście pomysły na prezenty, czyli na przykład jakiś fajny dżin z lampką, jakieś takie nietypowe alkohole, Camaiol, też dobre wino. Feudi San Gregorio to też jest fajny zestaw win. A tu na przykład mamy już takie droższe butelki wina i w dużym rozmiarze, bo to jest rozmiar magnum, czyli nie 0,7, tylko na przykład 1,5 litra. I mamy różne butelki, różne ceny, szampany. No, to są takie tradycyjne pomysły na prezenty dla kogoś. Przynajmniej widzicie cenowo, jak to tutaj we Włoszech wygląda, bo wydaje mi się, że wina w Polsce kosztują dużo więcej, szczególnie te właśnie włoskie. A tu lubię czasem patrzeć na takie dodatki fajne, talerze czy jakieś ozdoby na stół. We Włoszech jest też czas na kasztany, już Wam o tym mówiłam. To są takie inne trochę kasztany niż u nas i kosztują za kilo 5 euro. Robimy je w piekarniku, kiedyś Wam pokazywałam przepis. Bardzo dobre są. Zawsze interesuje Was bardzo olej, dobry olej i na szczęście właśnie przed świętami, w okresie świąt oleje są bardzo przecenione. Zobaczcie, niektóre 30%, ten Cesare Buonamici to bardzo dobry olej, więc polecam. O, widzicie, teraz zamiast 10 euro kosztuje 7, także się opłaca.
Tego na przykład Franci Riserva del Frantoio nie znam, ale też tutaj kosztuje 10 euro. O, ten jest dobry, Feudotto. Ale my bardzo często dostajemy świeżo robiony olej od sąsiadów, bo niedawno był właśnie okres robienia oleju, więc na kilka miesięcy mamy spokój, ale ten Feudotto DOP jest naprawdę dobrym olejem, także polecam. On kosztuje nawet więcej, bo teraz jest przeceniony, bo on, widzicie, kosztuje za litr 12, prawie 13 euro. Ale polecam, ten olej jest ok. Zobaczcie, jaki fajny pomysł na prezent. 17 euro. I tutaj wewnątrz mamy trzy rodzaje serów, Parmigiano Reggiano, 24 miesiące, 30, 36. Musicie wiedzieć, że na przykład ten najmłodszy, czyli 24 miesiące, to będzie taki najbardziej słodki. Czym starszy ser, no tym już ma mniej na przykład laktozy, więc jest dobry dla osób, które właśnie mają brak tolerancji na laktozę, ale jest też twardszy i pizzica, czyli może być taki trochę bardziej specyficzny smak. Dzieci zazwyczaj lubią takie młodsze, a ja na przykład lubię taki ostrzejszy smak. No fajna taka waligetta, takie opakowanie. To jest fajny pomysł na prezent. Z nożykiem, żeby połamać kawałki i z mielem, żeby jeść go właśnie z miodem. Makaron to jest też coś, co dużo kosztuje w Polsce, a tutaj we Włoszech cena jest dużo niższa. Bo ja polecam firmę Voiello i tutaj za paczkę zapłacimy bez promocji euro 55. To nie jest dużo. Jest bardzo dobra też ta Rummo. I tutaj też mamy cenę euro 59. Mamy też te Garofalo. Teraz akurat jest za punkty dodatkowe mamy, ale nie jest w promocji. I też tutaj mamy euro 59. I De Cecco. De Cecco też bardzo lubię. I tutaj mamy euro 69. To jest najdroższa pasta. Najdroższy makaron. Są różne rodzaje. Zazwyczaj każdy rodzaj, nie ma różnicy w cenie, jeśli chodzi o kształt makaronu. Tak to wygląda cenowo. O kawie już Wam mówiłam wiele razy, no ale powtarzam to, bo wiadomo, że kawa włoska jest bardzo dobra i chciałam Wam pokazać tylko cenowo, jak to tutaj wygląda. Puszka tej Illy kosztuje około 5 euro i to jest 185 gram, więc niedużo i kosztuje 5 euro. Tutaj na przykład Lavazza Rossa, to też taka popularna, często wybierana kawa, kosztuje 5,75 i tutaj mamy dwa opakowania, dwa razy 250 gram, więc tu mamy pół kilo. I tak samo jest ta Oro, też którą bardzo dużo ludzi lubi. I tutaj jest akurat w promocji 7 euro. Kosztowała 7,79. Mamy też pół kilo.
Natomiast moją ulubioną, za którą bardzo często Wam polecam, jest Vergnano. I ona tutaj jedna, 250 gram, kosztuje 6,67. Jeśli chodzi o brioche, no to wybór jest ogromny i wiele razy Wam mówiłam już, które są dobre. Bardzo polecam te z Mizury. Jeśli macie okazję skosztować, też z czekoladą. One są takie trochę zdrowsze, jeśli można tak określić brioche, ale na przykład, bo te na przykład są, widzicie, z burakiem, z owocami leśnymi. Naprawdę smak jest dobry. Takie trochę nietypowe połączenie różnych smaków. Bardzo dobre są też te z miodem. No i tutaj oczywiście Mulino Bianco, Pan Goccioli, bardzo lubią moje dzieci. Taka paczka kosztuje 2,25 euro. Pan di Stelle, bardzo dobre i dzieci uwielbiają i są różne rodzaje. Za taką paczkę zapłacimy 2,69. To też ostatnio kupiłam dzieciom, bo to jest nowość, 2,95 i też bardzo im smakowało. Kolejna strefa, która na pewno Was bardzo interesuje, to wino. Tutaj mamy Prosecco i Prosecco to jest wino, które nie kosztuje zbyt dużo. Tutaj mamy już cenę 8 euro za butelkę. Tu nawet jest jakieś przecenione 50%. Prosecco Superiore. Są różne firmy. Ja zazwyczaj nie piję Prosecco. Kupuję go tylko wtedy, kiedy muszę zrobić spritza, bo się świetnie do tego nadaje, bo nie jest to wino bardzo drogie. Tutaj mamy też wina słodkie. I przechodzimy do win białych. Tu są na przykład te takie troszeczkę tańsze. Polecam z naszych okolic Barone Pizzini, kosztuje 11 euro. Ferghettina 9 euro. Corte Franca to też nie jest złe wino, też z naszych okolic. To wino pochodzi z dolnej części Włoch, Puglia. Kupiliśmy sobie, jak byliśmy na wakacjach, 5 euro i uwierzcie mi, to jest dobre wino za cenę, jaką ma. Także dzisiaj wezmę jedną butelkę, takie stołowe, na przykład do kolacji czy do obiadu, jak najbardziej. A tutaj na przykład mamy już droższe wina. Fian di Avellino już Wam pokazywałam wiele razy, kosztuje 10 euro butelka. Tutaj z tej kantyny Abbazia di Novacella, to Wam mówiłam wiele razy, że polecam ich wina, są naprawdę dobre. Akurat tego Sylvaner nigdy nie piłam, także nie wiem. I kosztuje 12 euro. Bardzo dużo osób poleca, ja również. Dobre wino to Ca dei Frati Lugana, to już z Lago di Garda. Tutaj mamy różne, jest też Brolettino, mamy też Rosé i cena w zależności od tego, jakie bierzemy, na przykład Rosé jest tańsze, a ten Brolettino no trochę droższe, kosztuje tutaj już 15 euro. O, widzicie tutaj 11,50 Ca dei Frati, a 13 euro Rosé. To też jest wino, które polecam, też fajny pomysł na prezent dla kogoś. No i jeśli chodzi o czerwone, to na przykład Santa Cristina to też jest dobre wino i nie jest drogie. Mój teść na przykład bardzo lubi Lambrusco. Lambrusco to też bardzo dużo jest win Lambrusco i to jest czerwone wino gazowane, tak delikatnie gazowane i bardzo dużo ludzi lubi to wino. No mój teść uwielbia i właśnie to specyficzne jest jego ulubione, 5,20 za butelkę. Ale mamy oczywiście też drogie wina i tutaj też Südtirol Alto Adige. No i tutaj już 10 euro za butelkę i oczywiście to nie jest akurat drogie jeszcze wino. Jak mamy czasem ochotę napić się jakiegoś dobrego wina, no to wiadomo, idzie się do kantyny i kupuje się w kantynie, ale i tutaj możemy znaleźć za 24 Amarone del Valpolicella, czy są też różne inne, które kosztują o wiele, wiele więcej. No i oczywiście tu Prosecco, a tutaj na przykład już Brut Rosé czy Satin z Franciacorta, to już wina dużo, dużo droższe. Tutaj macie, widzicie, Almę, polecam, bo dobre wino. Ca del Bosco, bardzo popularne wino. Dość ta bąbelka jest taka mocna jak dla mnie. Na przykład wolę Almę, bo jest delikatniejsza. Extra Brut też bardzo polecam, no ale kosztuje już dużo, dużo więcej. Widzicie, to już nie jest wino Prosecco, to już jest szampan włoski produkowany tutaj w naszych okolicach Franciacorta. Ja już mam prawie cały wózek pełny. Kupiłam dość sporo rzeczy, bo ja nie mam później czasu tak za każdym razem przyjeżdżać na zakupy, więc wolę zrobić raz, a porządnie, dużo więcej. Po warzywa i owoce jeżdżę gdzie indziej, a tym razem wzięłam trochę rzeczy, które były mi potrzebne już na zapas. Wychodzimy ze sklepu, zakupy dość spore, zapłaciłam 150 euro, ale miałam zniżkę, że przy zakupach powyżej 110 euro miałam 16 euro zniżki. Zobaczcie, ile śniegu w górach. I teraz zawsze w grudniu Esselunga daje takie Gratta Vinci, to jest do zdrapania i można wygrać różne nagrody. Co roku te nagrody się zmieniają, można wygrać tam na przykład, nie wiem, butelkę wina, koszyk zakupów. Zobaczymy, czy chociaż raz w życiu coś wygram, bo kilka lat jak robię zakupy w Esselundze jeszcze nigdy nic nie wygrałam. Zaraz będziemy drapać. Wróciłam do domu i teraz czas, żeby zdrapać zdrapki. Mamy ich aż 4. Zobaczymy, czy tym razem Wy mi przyniesiecie szczęście. Dobra, zaczynamy. Jedna. Tutaj by było... O, MacBook by był. MacBook. Nie, 3 takie same. No i na pewno trzeciego nie będzie. No ale może Wy mi przyniesiecie szczęście. Później jest Polaroid. Byłoby super. Można wygrać Cesto Top, czyli zakupy spożywcze. Kolejne Cesto Top, też nie byłoby źle. I później Polaroid, czyli wszystko po 2 razy i nic tutaj nie wygraliśmy. Lecimy dalej.
Telewizor Sony. MacBook. Telewizor Sony. iPad, czyli już nic nie możemy wygrać, bo karta prepagata. Nic, każde pojedyncze. Polaroid, telewizor, Polaroid, iPad, telewizor, cesta. Ok, spumante Ferrari, spumante Ferrari, iPad, Polaroid. Niestety 4 zdrapki i żadna nie była trafna, więc nie wygraliśmy. To nie żadna nowość, że nie wygrałam. Mam nadzieję, że film mimo wszystko Wam się podobał. Zapraszam do oglądania poprzednich i kolejnych. Do następnego odcinka.